Luxanna, czyli najpiękniejsze światełko całej jebanej Demacji. Najbardziej aryjska ze wszystkich Aryjek. Pochodzi oczywiście, jakżeby inaczej, ze szlacheckiej rodziny. Jej brat jest wybitnym żołnierzem, jej rodzina ma szlacheckie pochodzenie, a jej przodkowie wypełnili wszystkie, powtarzam, wszystkie checkpointy, jakie istnieją do wykonania na liście zasług dla korony. Czyli dla obecnej władzy w Demacji. Nie ma to jak dobre relacje z królem oraz z jego rodziną. Obrońca korony to nie tylko tytuł czy nazwa stanowiska, jakie sprawuje jej rodzina. Ze wszystkich źródeł, do jakich mam dostęp, czyli według oficjalnej strony League of Legends, tłumacza Google i czatu GPT, wychodzi na to, że obrońca korony to jest ich nazwisko. Pomimo rozpieszczenia i bezstresowego wychowania, Luxannę można by nazwać bohaterką wręcz tragiczną, jak z jakiegoś antycznego dramatu. I spytacie dlaczego? A ja wam już tłumaczę. W Demacji, w której za samo urodzenie się masz władzę, wpływy, posiadłości, rezydencje, pieniądze, znajomości i wszystko w ogóle inne, magia jest uznawana za zło ostateczne, a osoby władające magią mają trzy wyjścia. Zostać zabitym, zostać wygnanym, albo zostać poddanym niezbyt etycznym eksperymentom polegającym na piciu podejrzanych napojów zaprawionych petrucytem, czyli w zasadzie zmielonym kamieniem. Lux odkryła w sobie magię mniej więcej w wieku nastoletnim, kiedy to jak każda zbuntowana nastolatka jechała sobie konno przez las w środku nocy. Zaatakowały ją wtedy jakieś krwiożercze wilki czy inne tego typu gówna, a to traumatyczne, wbrew pozorom, wydarzenie obudziło w niej coś, co do tej pory było tak głęboko schowane. A przynajmniej tak jej się wydawało.
Bowiem głowa jej brata Garena pełna jest wspomnień zepchniętych głęboko w dół, znaczy w podświadomość, w których Lux ujawnia swoją magię jeszcze jako mały bachor.
Na początku była tym śmiertelnie przerażona, w końcu magowie w Demacji wyjścia z sytuacji mają trzy. Poza tym od dziecka była uczona, ile to złego magowie zrobili całej Runeterze, jej rodzinie, jej przyjaciołom, znajomym, sąsiadom, jej miastu, jej krajowi, jej przodkom i w ogóle wszystkim wokoło. Nawet zastanawiała się przez chwilę, czy to nie jest czasem tak, że skoro pojawiła się w niej magia, to ona nagle niespodziewanie stała się złym człowiekiem.
No ale spójrzcie tylko na nią i powiedzcie, czy ona mogłaby być złym człowiekiem. Przecież to jest taka maleńka po prostu kuleczka radości i beztroski. Ona po prostu świeci jak takie małe słoneczko. Gdziekolwiek się nie pojawi, od razu wszystkim poprawia się humor, a uśmiech sam pojawia się na mordzie. Lux w końcu zdała sobie sprawę z tego, że jedna dodatkowa cecha nie zmienia jej osobowości o 180 stopni i zaakceptowała fakt, że spełniła każde marzenie 14-latki żyjącej w 2016 roku, między innymi też moje. I choć musi dalej ukrywać swoje magiczne zdolności, to cały czas marzy, że pewnego dnia będzie mogła ich użyć w służbie ukochanej ojczyźnie. Luxanna w grze jest supportem i midlanerem o zerowym poziomie trudności. W sensie, no jakiś tam ma ten pierwszy podstawowy, ale no podstawowy, najłatwiejszy, a mój Boże, w końcu bohater, którym ja jestem w stanie normalnie grać i nawet coś w miarę osiągać, a nie tylko trollować. Polega ona głównie na swoich umiejętnościach, okazjonalnie na autoatakach. Bije ogromne obrażenia magiczne, a jej ceceki słyną w całym ligowym świecie jako najbardziej wkurwiająca rzecz na świecie. Pasywa Lux to takie gówno, że jak rzucisz umiejętnością bijącą obrażenia we wrogiego bohatera, to nakładasz na niego oznaczenie, po prostu świeci mu się morda, nie? I jak walniesz w niego autoatakiem, no to to oznaczenie wybucha, zadając mu dodatkowe obrażenia magiczne. Q to jest cecek. Trafiasz wroga i on stoi. Tylko mimo wszystko dalej może używać autoataków i umiejętności, ale tego nie było, co nie? Między innymi właśnie te dwie rzeczy są rzeczą, cechą, która sprawia, że ja w sumie nigdy nie rozumiałam, dlaczego wszyscy tak strasznie narzekają, kiedy Lux pojawia się w przeciwnej drużynie. W Luxanny to najbardziej bezużyteczna rzecz na całym świecie. Lux rzuca swoją magiczną różdżką, która przelatuje przez sojuszniczych bohaterów, nie łamiąc im przy okazji żeber, i daje jej oraz wszystkim przelecianym wrogom tarczę. Tylko ta tarcza jest na tyle mała i krótkotrwająca, że w sumie równie dobrze mogłoby jej nie być, a efekt byłby ten sam. Po użyciu E Lux rzuca zbitek poskręcanych pasm światła w jakiejś pozaginanej, wymyślonej czasoprzestrzeni, ale ja na to roboczo mówię po prostu kulkę światła, która daje wizję w miejscach, w których nic nie widać, czyli za ścianą albo w krzaku, i spowalnia wrogich bohaterów, którzy w niej stoją. Możesz wtedy kliknąć E drugi raz i świetlista kulka wybucha, zadając dodatkowe obrażenia magiczne. No bo jak tu zrobić buff i nikogo nie pobić? R-ka Lux to jest jebany laser, który daje jej wizję, strzela na pół mapy i nakłada pasywę Zużywa pasywę i nakłada kolejną pasywę na wrogiego bohatera, którego trafi. Poza tym w jednej rozgrywce jesteś w stanie za pomocą odpowiednich run i itemów zbić jej cooldown poniżej 20 sekund. Lux ma w grze brata Garena. To ten, który kręci się jak bączek, krzycząc Demacja! Niestety jest on tak samo zaślepiony krajową ideologią jak reszta żołnierzy i również niestety zna sekret siostry. Choć na szczęście jest to dla niego tak niepatriotyczne, że Garen wypiera ten fakt lepiej niż nerd wypiera fakt, że kawa i światło monitora nie wystarczą zamiast snu. Jako demacjańska szlachcianka o pochodzeniu lepszym niżli królowa Anglii jest również powiązana z obecnym królem, Jarvanem IV. Garen, geniusz strategii wojennej, znaczy emocjonalnej, nawet usiłował ich zeswatać, naiwnie myśląc, że jak Lux zostanie królową, to będzie bezpieczna. Ta, bo kawałek metalu na łbie ochroni Lux przed spaleniem na stosie, czy jakkolwiek wyglądały tamtejsze egzekucje. Kumpluje się też z narodowym pomnikiem Demacji, czyli Galio. Ten oto uroczy piesek, znaczy gentleman, wyczuwał jej światełko jeszcze, kiedy mała dzidzia była noszona na rączkach, bo nie umiała chodzić. A ona głupia myślała, że zaraziła się tym jako nastolatka. Zupełnie jakby magia była wiatropylna, a dało się ją wyleczyć syropkiem jak zwykłą grypę czy inną ospę. Swoją drogą właśnie zdałam sobie sprawę, że nawet nie wiem, jak się zaraża ospą, ani jak się ją leczy. Mam przejebane. I chyba ciągnie ją do bad boyów, bo lubi się z Ezrealem, który jest takim trochę tricksterem, pranksterem, niby zwykły archeolog, ale taki trochę złodziejaszek, no bo jak ktoś mu zabrania wziąć artefakt do badań, no to to nie jest rozkaz, tylko taka przyjacielska sugestia, co nie? No i również kumpluje się z Sylasem, który jest więźniem Demacji z powodu posiadania magii. Ale w sumie to dzięki niemu nauczyła się jako takiej kontroli nad swoją chorobą slash darem. Także lepszy morderca w więzieniu niż matka, która ciśnie ją tak długo, aż się złamie. Poza tym Lux jest wielką fanką Sony, demacjańskiej piosenkarki. Wydaje mi się, że poza Galio ona jedyna nie ma co do niej żadnych wymagań ani oczekiwań. Po prostu bądź, śpiewaj i kochaj idola, tak jak powinna żyć normalna nastolatka do cholery jasnej. O Matko Najświętsza i inne gówna, nareszcie dotarliśmy do końca. Wymęczyło mnie to jak ukrywanie przed wszystkimi własnego pierdolca na punkcie ligi.
I choć zajęło mi to więcej czasu niż zwykle, bo lore starych postaci jest szerokie i głębokie jak cholera, w przeciwieństwie do tych nowiutkich wydmuszek typu Yunara albo Melania, to mam nadzieję, że bawiliście się dobrze albo chociaż znośnie. Napiszcie w komentarzu o jasna Lux Hanno nieczystokrwista dla zasięgu, poza tym lajknijcie lajka, subnijcie suba, nie fidujcie przeciwników i pamiętajcie, reporty są darmowe, ale dbanie o zdrowie psychiczne już nie. A teraz robię FF15.
Wygrał Team 2.
Team 2!
Hell yeah.
45 tysięcy damage'a prawie.